O Panie mój, dziękuję Ci za to, że mnie upodabniasz do siebie przez wyniszczenie. Widzę, że się zaczyna kruszyć moja ziemska powłoka. Cieszę się tym, bo już niedługo znajdę się w domu Ojca mego. Dziś byłam u spowiedzi u ojca Andrasza. Postąpiłam tak, jak Jezus sobie tego życzył. Po spowiedzi świętej głębia światła zalała mi duszę. Wtem usłyszałam głos. A iżeś dzieckiem, dlatego pozostaniesz przy sercu moim. Milsza mi jest prostota Twoja, aniżeli umartwienia. Słowa ojca Andrasza. Żyj więcej wiarą, módl się, aby to miłosierdzie Boże więcej się rozpowszechniło i aby to dzieło w dobre ręce było ujęte, aby dobrze nim pokierowali. Sama staraj się być tu dobrą zakonnicą, choć mogłoby być i tak, ale staraj się być tu dobrą zakonnicą. A teraz, jeżeli czujesz te pociągnięcia Boże i poznasz, że to Pan jest, to idź za nimi. Czas przeznaczony na modlitwę poświęć cały, a zanotowania uczyń po modlitwie. Jezu, hostio, gdybyś mnie Ty sam nie wspierał, nie umiałabym wytrwać na krzyżu, nie umiałabym wytrzymać tyle cierpień, ale moc łaski Twojej utrzymuje mnie na wyższym poziomie i czyni zasługującym moje cierpienia. Dajesz mi moc, aby iść zawsze naprzód i gwałtem zdobywać niebo i mieć w sercu miłość do tych, od których doznaje się przeciwności i wzgardy. Można wszystko z łaską Twoją.